Teoria Azteków. Aztekowie mieli bardzo interesującą i skomplikowaną teorię dotyczącą życia pozagrobowego, ponieważ dzielili ją na trzy ścieżki: słońce, mlang lub tan, a sposób, w jaki umierasz, determinuje, w jakim życiu pozagrobowym się znajdziesz. Polegli wojownicy lub kobiety, które zmarły przy porodzie, stawały się kolibrami, które podążały za słońcem. Osoby, które umarły z przyczyn naturalnych, trafiały do Mlon, które jest w zasadzie aztecką wersją szatana, gdzie zmarli rozpoczynali swoją podróż przez 9 mądrych piekła, aby pokonać różne przeszkody i osiągnąć wyzwolenie swojej duszy. Wreszcie, osoby, które zginęły przez utonięcie lub na skutek choroby, trafiały do Tan, który panował nad aztecką wersją piekła. Chrześcijaństwo. W chrześcijaństwie życie pozagrobowe jest przedstawiane jako czas, gdy wierni są w obecności Boga w niebie. Dla tych, którzy przyjęli Jezusa Chrystusa jako swojego Zbawiciela i prowadzili życie zgodne z naukami Ewangelii, życie po śmierci jest obietnicą wiecznej radości i pokoju w obecności Boga. Nie ma cierpienia ani bólu, lecz jedynie pełnia życia w obecności Stwórcy. Z drugiej strony dla tych, którzy odrzucili Boga i Jego zbawienie, życie pozagrobowe jest przedstawiane jako wieczne oddzielenie od Boga, co często opisuje się jako piekło. Piekło jest miejscem, gdzie nie ma obecności Boga, co powoduje cierpienie i oddzielenie od źródła wszelkiego dobra. Ewangeliczne chrześcijaństwo kładzie nacisk na znaczenie decyzji wiary i zaufania w Jezusa Chrystusa jako jedynego Zbawiciela. Życie po śmierci jest więc związane z przyjęciem tej wiary i prowadzeniem życia zgodnie z naukami Ewangelii, co prowadzi do wiecznej obecności w Królestwie Bożym. Teoria mormońska. Wiele osób dyskutuje, czy mormoni są odłamem chrześcijaństwa, czy herezją, przy czym wielu krytyków mormonizmu wskazuje na ich poglądy na życie pozagrobowe jako doskonały przykład tego, że są wprowadzani w błąd. Teoria śmierci mormońska zaczyna się podobnie do typowego myślenia chrześcijańskiego, mówiąc, że złe osoby trafiają do piekła, a dobra do nieba, ale ich pogląd na niebo jest bardziej skomplikowany. Niebo jest podzielone na trzy stopnie chwały: królestwa celestiale, ziemskie i telestialne. Najwyższy stopień i zdecydowanie najbardziej pożądany to królestwo celestialne, gdzie jednostki mogą przebywać w obecności Boga. Tutaj wiecznie żyją w obecności Boga, kontynuują jako rodziny, stają się sami bogami, tworzą inne światy, mają dzieci duchowe i zwiększają swoją moc i chwałę na zawsze. Jednakże niektórzy członkowie Kościoła mormońskiego zaprzeczają, że jest to część ich nauki, twierdząc, że te poglądy wynikają z błędnych interpretacji kaznodziejstw mormońskich, co prowadzi do wielu zamieszania, spekulacji i debat na temat tego, w co naprawdę wierzą. Egipska. W przeciwieństwie do innych teorii życia pozagrobowego, które wierzą, że dusza opuszcza ciało, starożytni Egipcjanie wierzyli, że gdy umierali, ich ciało fizyczne nadal będzie istnieć w zaświatach, które są bardzo podobne do ich świata ziemskiego. Jednak wejście do tego życia pozagrobowego nie było gwarantowane.
Zmarli musieli przejść niebezpieczną podróż przez podziemny świat i stawić się przed ostatecznym sądem, zanim zostali wpuszczeni. Faraonowie wierzyli, że ich śmierć nie była trwała i powrócą do świata na drugie życie. Wszystkie grobowce Egipcjan były zwykle ozdobione tekstem mającym pomóc w prowadzeniu duszy zmarłego do życia pozagrobowego. Wiele osobistych przedmiotów zmarłego było również umieszczanych w ich grobowcach, które różniły się wartością w zależności od ich statusu społecznego. Grobowce faraonów były wyposażone w ogromne ilości bogactwa i różne towary. Teoria paranormalna, podobnie jak teoria wielowymiarowego wszechświata, o której wcześniej rozmawialiśmy, jest zbiorem pomysłów dotyczących świata paranormalnego, często wykraczających poza obszar mainstreamowego naukowego zrozumienia. Niemniej jednak badania pokazują, że prawie 80% ludzi w Polsce wierzą w duchy, więc nie jest to aż tak rzadkie, że ludzie poważnie dyskutują na temat teorii paranormalnej, która zakłada, że po śmierci nasze dusze pozostają między żywymi na ziemi. Jest to często kojarzone z obserwacjami duchów lub zjawiskami paranormalnymi. Hinduizm. Teoria hinduska na temat śmierci i życia pozagrobowego ma ogromną różnorodność interpretacji, dlatego trudno jest ją podsumować w jednej ustalonej ideologii. Niemniej jednak istnieją pewne wspólne tematy i koncepcje, które są powszechnie akceptowane w hinduskim myśleniu. Hinduistyczna teoria śmierci jest bardzo podobna do poglądów buddyjskich, ponieważ zgadzają się one co do karmy, dharmy, mokszy i reinkarnacji. Istnieją jednak pewne kluczowe różnice, takie jak fakt, że hinduizm ma swoich własnych kapłanów, rytuały i wierzy w system kastowy. W hinduskich tradycjach dusza jest uważana za niezmienne, wieczne istnienie żywego bytu i to ona przechodzi przez reinkarnację, aż osiągnie samoświadomość, podczas gdy w przeciwieństwie do tego buddyzm głosi teorię odradzania się. Kriogenika. Teoria zamrożenia, znana również jako praktyka kriogeniki na ludziach, nie dotyczy życia pozagrobowego, ale raczej spekulacyjnej praktyki, którą niektórzy wierzą, że może uniknąć śmierci lub życia pozagrobowego w ogóle. To pomysł, że gdy umieramy, możemy zamrozić nasze ciało w kriogenicznych komorach azotowych i będą one zachowane na przyszłość, gdy postęp i leki pozwolą nam powrócić do życia. Oczywiście, do stycznia 2020 roku nikt, kto kiedykolwiek przeszedł kriogenezę, nie powrócił do życia, a naukowa możliwość pomyślnego ożywienia zachowanego ciała w przyszłości pozostaje niepewna. Niemniej jednak nie powstrzymuje to nikogo od prób. Raporty sugerują, że około 500 osób zostało poddanych kriogenicznej stazie po legalnej śmierci. Większość z nich pochodzi z USA. Teoria jajeczna. Ta teoria wywodzi się z popularnej fikcyjnej opowieści internetowej, napisanej przez Andy'ego Weira i opublikowanej w 2009 roku. Opowiada ona o głównym bohaterze, który jest określany jako Ty, oraz Bogu, który jest narratorem. Jesteś 48-letnim mężczyzną, który ginie w wypadku samochodowym i spotyka Boga, którym jest narrator. Bóg wyjaśnia, że ciągle jesteś reinkarnowany w różnych czasach i że wszyscy ludzie, którzy kiedykolwiek żyli i będą żyli, są wcieleniami ciebie.
Następnie Bóg wyjaśnia, że faktycznie istnieją inne istoty podobne do bóstw gdzie indziej i że ty też pewnego dnia staniesz się Bogiem, gdy przeżyjesz wszystkie ludzkie życia. Powodem, dla którego Bóg stworzył wszechświat, było to, abyś, główny bohaterze, zrozumiał, że za każdym razem, gdy czynisz krzywdę komuś, czynisz krzywdę sobie oraz że każde uczucie szczęścia lub smutku, które kiedykolwiek zostało doświadczone, zostanie przez ciebie przeżyte. Ta teoria opiera się na starej przysłudze co się kręci, to się obraca, ale przenosi ją na zupełnie nowy poziom. Niewielu ludzi faktycznie w nią wierzy, ale od czasu jej opublikowania była to popularna historia w internecie, więc uznałem, że warto o niej wspomnieć.